Dzieci, chciałybyście mieć tutaj plac zabaw?
Tak.
Tak. A macie się tutaj gdzie bawić?
Tak. Tak.
Tak, a gdzie?
Nasi tak tutaj koło Wiki.
Na przykład tutaj koło Wiki, tak?
Aha.
Chciałybyście mieć tutaj plac zabaw, tak?
Czytaj, czytaj, tata, czytaj, czytaj. Czytaj, czytaj, tata.
Tak.
O tutaj koło Wiki.
Aha.
Tutaj koło, a tu będzie jeziana.
Tutaj będzie zjeżdżanie.
A tu będzie koń.
Mhm.
A tu będzie koń, a tu ziemia, tadini.
Taka do bujania, tak?
Aha.
I zjeżdża. A piaskownica gdzie będzie?
Patowice będzie tam.
Tam. Mhm.
A huśtawki?
A huśtawki gdzie będą?
Tutaj koło Wity.
Tutaj koło Wiki. Dobrze.
Też koło Wity, bo ja musiałam tu, chciałam tutaj siedzieć.
Mhm. Dobrze. A karuzela? Gdzie będzie karuzela?
O!
Pokaż. Pokaż, gdzie będzie karuzela.
Fajnie, ja będę tutaj.
No super.
I taka huśtawka, gdzie osoby siedzą. Tu, będzie tu.
No dobrze. Fajnie. Mamy nadzieję, że marzenia dzieci się spełnią i faktycznie powstanie tutaj plac zabaw, gdzie będą mogły się bawić.
Siadaj, jedz loda, bo ci się rozpuściła ręka.